Siemaneczko Dzisiaj Jak to na tym kanale Ponownie wozimy bigos Muszę wyjść z ciągnika bo Przestawiłem i tak kamerę Na mniejsze ISO ale jest tak Słonecznie dzisiaj jest Tak piękny dzień Ale no co Muszę wyjść bo Po prostu nic nie widzę Nie idzie nagrywać Tak jeżeli chodzi Nie schowam się za przyczepę z tego względu, że ostatnio był nagrywany ten temat odnośnie tego, tej tam kary mojej na młodego rolnika, bo tak mi to wytłumaczono, jak dzwoniłem później, ale w dniu wtedy, kiedy nagrywałem ten film, to pani powiedziała z agencji, że będzie zwrot. Będzie zwrot. Nie powiedziała kwoty, nie powiedziała, nie wiem, procentów czy czegokolwiek, tylko no powiedziała, że będzie zwrot. No i my tam drążyliśmy dalej temat. Dostałem za tego młodego rolnika, za niezłożenie chyba zmiany do planu, jeżeli się nie mylę. 1%, czyli. E, czekaj, 3%? 3000, no? 3000, jakoś tak, o co? 3% by wychodziło. E, no i co jest za temat? Ja oczywiście musiałem ze swojego konta e, zapłacić, zrobić przelew. Natomiast ja jakby jestem ubezpieczony na takie, na takie sytuacje, ponieważ ja sam tych wniosków tego wszystkiego nie robię, tylko korzystam z firm doradczych No i z tego względu jakby no nie było potrzeb takich, żeby zostało to wszystko rozliczone i jakby ja ze swojej strony nie poniosłem żadnych kosztów. Jeżeli chodzi o te wszystkie programy typu prowy nieprawy, No ja z tego względu, że tych papierologii, jakie ja jeszcze teraz jestem na Wacie, to jest tyle, tak? Dużo tego wszystkiego jest. To są niemałe kwoty, jeżeli chodzi o firmy doradcze. Ja tu nie będę żadnych nazw czy takich tam tematów podawał, bo, bo każdy ma jakby swoje, a mi nikt też nie płaci za reklamę, tak? Bo jak będą płacić, to ja muszę dodać wam na dole temat, że jest reklamowany jakiś tam przedmiot czy jest sponsorowany film, nie? Natomiast ja. <laughs> sorry, ja ten, ja po prostu korzystam z takich firm, wolę czasami zapłacić, no nie są duże nieraz duże, nie są małe nieraz pieniądze, bo, bo czasami to to jest procentowo liczone, tak To więc może to być i 6, może być i 10 a może być i więcej tysięcy złotych to jest kwestia tego, jakie tam są eee, po prostu kwoty wchodzą w grę, natomiast e, czy jeżeli chodzi o ciągnik bierzemy kamerę na głowę, bo nie ma czasu czy jeżeli chodzi o ciągnik czy jeżeli chodzi o no inne maszyny, tak no mówię, kwestia tego, jakie tam, to, w jakie tam kwoty wchodzą, czy ktoś bierze, nie wiem, za 400 zł, za 400 tysięcy coś, czy ktoś bierze tam, nie wiem, za 100 tysięcy, no ale w każdym razie, no, no, dla mnie to nie są jakieś tam. Nie wiem, małe pieniądze, mocno małe pieniądze, On może w ten sposób, więc wolę po prostu korzystać z takich i ja jestem z tej obsługi, z tego wszystkiego od tam tylu lat zadowolony moi znajomi zresztą, część moich znajomych też no i tak to wygląda, no jak widzicie wodzimy bigos po raz kolejny niebieski kurdank znowu oczywiście z DPF-a mu się zachciało wypalać możecie mi napisać bo jest w instrukcji coś takiego że patrz, nie chcę jechać w instrukcji jest coś takiego, że chyba co 3 lub 4 wypalenia DPF-u e, powinno się powinno się zmienić olej czy wy w ten sposób też to robicie? Bo ja chyba mam już mimo tego, że godzinówki jeszcze nie wyrobiłem to jest właśnie śmieszne. To jest właśnie... Kurczę, muszę ją opuścić, żeby borty tylnej nie urwać. E, powinienem odjechać może w tą stronę, bo lepiej. Ale nie chcę też tej kopy tak... Eee, dobra, jadę normalnie, wolę opuścić. Nie chcę tej kopy tak rozciągać. To jest właśnie zabawne, bo New Holland ma... New Holland ma... Przepraszam, że się tak kręcę, ale... Ale ten... Tu mi coś miga, ja chwilę już nim nie jeździłem i... New Holland ma interwał wymiany oleju, jeżeli się nie mylę W instrukcji wpisany co 600 godzin Tak jest wpisane Oczywiście ja go będę zmieniał częściej To tam, no co 300 godzin planuję zmieniać, nie? Pierwszy miał Zmienione na 150 godzin I teraz Będę chciał już mu na 350, może po 200 godzinach, no już mam w każdym razie o, e, w planach e, niedługo zrobienie, zrobienie tego, e, tej wymiany. Chcę po prostu wcześniej trochę robić, to jest ciąg jeszcze powiedzmy trochę na, trochę na dotarciu, no w zasadzie już tam trochę tych godzin zrobił. No i możecie mi napisać czy wy właśnie tego e, przestrzegacie, że jeżeli wypali na przykład DPF-a, czy tam tego scr bo ja nie wiem dokładnie jak to jest, czy w końcu ma niby nie ma tego DPF-a e, tak tam jak go sprawdzaliśmy a, a wypala, nie wiem, no to co wypala, jak nie ma to tego scr wypala, czy tego DOC wypala, nie mam pojęcia ale różnice ciśnień na tłumiku ma, no i właśnie, właśnie jest to zapisane że e, co trzy wymiany co trzy wypalenia, jeżeli się nie mylę, albo co cztery powinien być powinien być ten wymieniany olej. Więc przepraszam, że tak zakręciłem długo, ale możecie mi napisać czy by w ten sposób też tego jakby przestrzegacie, nie, że nie patrzycie na to, że on nie wiem, 300 godzin zrobił, ale to plus minus wchodzi, z tym że mi już wypalił chyba od tej wymiany ostatniego oleju. Kurde, dwa razy. To jeszcze tak by wychodziło, że raz albo już się wypalił. No dosyć często to się wypala, chociaż tak myślę, że to nie wiem, 70-100 godzin może będzie. No i teraz już wypala go kurde z 30-40 minut. Jak on tak więcej obciążeń ma, to też inaczej. No i ten. No i tak, nawozimy ten obornik. Eee, co, no mamy małe indyki. Ptasiak... A, bo właśnie o to były pytania, nie? Były pytania tam o kurnik, o takie rzeczy. No ja nie mam możliwości nagrywania na kurniku za bardzo. Raz z tego tematu, że... Eee, no, tak jakoś teraz się podzieliliśmy, jak już nie ma tego ciężarówki, że tenże głównie ja się zajmuję polem, maszynami, serwisami, takimi rzeczami. A o kurnik, o weterynarię, o takie rzeczy, no głównie ojciec dbaj. I ten właśnie kurnik jest tematem ojca i wy pytacie właśnie o, o ten. No ja nie jestem jakby w stanie też nagrywać, nie ze względu takiego, że ja tam nie chodzę totalnie, czy coś takiego. Chodzę mało. Chodzi głównie ojciec. Ja tam chodzę pościelić, porobię pasze, jakie jest tam. No po prostu się wymieniamy, nie? Jak tam tata ma jakiś wyjazd może, czy coś takiego. Ale tam jest bardzo ciężki temat yy, z nagrywaniem, tak? Bo dzisiaj mamy piękny, wspaniały dzień, że musiałem nawet ISO z 800 na 100 zmniejszyć na GoPro. A tam, nawet jak ja bym podbił je na nie wiem, 1200 czy 1600, to by było jedne wielkie ziarno. Bo po prostu indyki mają tak ciemno, żeby nie żarły słomy, żeby nie były takie aktywne, żeby się uspokoiły. Ktoś tam też pisał, że na te wstawienia, jak one się tak zbijały, że można było im światło zgasić. Ja się zgadzam: no z jednej strony, ok, może by warto było zgasić to światło, a z drugiej strony, to jest mały ptak, głupiutki. Nie wiadomo, kiedy on się do końca tam wynek Pewno w papiery by było trzeba spojrzeć. No ale my tam wolimy zawsze to światło im podbić kurcze wyżej, żeby one po prostu były aktywne żeby zaraz y, pobrały tam z witaminą C, zawsze w tych bańkach takich małych mamy witaminę C y, tak puszczoną, czy jakiś zasiedlacz żeby do tej paszy, żeby one dosłownie muszą wpaść na tą paszę, no indyk taki głupiutki jest, no i my, ja wolę, żeby one po prostu już były aktywne i pobierane, mimo tego, że nieraz trzeba tam y, po prostu tą całą noc przy tych ptakach pobiegać, spędzić, porozgarniać je, gdzieś tam jak w jakieś miseczki się potopią no, no i tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o tam koszty kurnika czy coś takiego, no nie wiem, chyba 2 miliony teraz na kurnik nie starczy. No nie, no ja te dokumenty będę robił dalej, jakby jestem tutaj, one powinny już dawno być zrobione, ja je będę robił, dopóki nie wiem, no nie ustabilizuje się jakiś tam temat może budowlanki, chociaż już tam są korekty. No bo jakiś tam czas temu pewno za milion, milion i pół, półtorej można było pobudować, a teraz to pewno będzie 2300, 2500. No ciężko, nie, nie chcę, tutaj nie mam jakby wycen jeszcze typowych. Mówimy takim nam 2000 albo ponad pewno 2000 będzie. Ja mam, jeżeli się nie mylę, 2600 ten projekt będzie robiony. No i chciałbym go dokończyć. Nie mówię, że pobuduję czy pobuduję, bo nie wiem tego, nie mam pojęcia, ale mam już w te papiery włożone dużo pieniędzy, dosyć. Więc dokończę to i mamy rok wyborczy. W roku wyborczym różne cuda się dzieją, nie, nawozy tanieją i jakieś tam inne cudawianki mogą za chwilę być. I... Jak gdzieś będziesz na filmie, to nie problem? Dzień dobry panu. Pogoda piękna, co? Normalnie ideal. Ładnie przymarzło. No Ale, sobota. Nie, niedziela masakra, znaczy nie, niedziela spoko, piątek sobota, za zi, za, za mokro, za wilgotno. Dobra, dobra! Ty, Sławek, starczy chyba, co? Star... Powerka? Ja <laughs> Ja mam kawę Kawę, bo kurde, wiesz, kawa nie pijesz No, no, no To jest stale a se wziąłem Kurna toś za dużo By się nie... nie kurde ty. ty weź połowę tego, bo za dużo to i tak ładnie poszła No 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 ale to wiesz potem ja będę z widłami biegał kurna, po drodze, nie? No no, to, to... To czekaj, to ja widłami zrzucę. Dobra, starczy, starczy. Starczy. Tak, ja Daj, spokój, tak, dobrze, bardzo dobrze. Bo ja łopat. Bo ja łopaty nie wziąłem, to jak potem pozbieram z tej drogi. Tak, co ja wam mogę powiedzieć? Kilka rzeczy wam mogę powiedzieć. Mogę wam powiedzieć, że że mam kolejną przyczepę i jadę z gnojem, albo z obornikiem. Też dzisiaj padło takie pytanie, czy biorę, czy wożę gnoj, czy obornik. Ja zawsze tak się staram, pół na pół, połowę gnoju, połowę obornika. Myślę, że to są, tak już stwierdziliśmy tutaj na, na polach, że są najlepsze efekty, jak dasz pół na pół gnoj z obornikiem, nie? Y trzeba zwolnić trochę co jest za temat? no temat jest taki że ogólnie może ktoś tam zauważył albo nie od New Hollanda te Firestone są na sprzedaż, jeżeli ktoś by był zainteresowany nowe kosztują 23 tysiące no tam one ja muszę obniżyć na Eliksie cenę tam 20 są wystawione, 18 tysięcy macie 325 godzin jak nie wiem, ktoś ma ciągnik czy na handel czy potrzebuje opon może się odezwać, można tam trochę E, trochę jakoś tam tą cenę ustalić, fak, fakturę, wszystko tak wystawię e, No bo co, no jest pomysł na opryskiwacz do, do New Hollanda I tak myślałem, żeby go kupić wiosną, no bo no wiemy dobrze, tutaj nie, nie, nie ulega jakby wątpliwości i, I ten no, że nawozy staniały To jest fakt, ja byłem przygotowany na 4-4,5 tysiąca e, Na saletrę i tak to wszystko jest tam pokalkulowane no i co, no z pomysłów na opryskiwacz no to jest e, oczywiście grupa tam Caruelle, czyli Seguip, tak, czy jak to tam się wymawia Teknoma i Caruelle i za Caruelle czy Technomą e, ogólnie by przemawiał fakt i przemawiałoby to, że te opryskiwacze mają własną hydraulikę i to jest na plus dla mnie no bo tak, New Holland jest nie najmniejszym ciągnikiem, oczywiście nie można powiedzieć, że jest dużym ciągnikiem, bo to jest mały traktor, ale e, powiedzmy, że, że jak do oprysków jest dosyć duży i wypadałoby przejść na 27 metrów. I o tyle, ile ja sobie to policzyłem, że w przypadku opony 460 e, przy 21 metrach gniotę bardzo podobną ilość na hektarze jak. Na 27 metrach i na oponie 600. Co tam z tymi oponami wyjdzie, to, to wyjdzie tam i na 540, nic by się nie stało, tam przy tych tam 130 koniach nie, nie, nie przesadzajmy. Jest jeszcze, jest jeszcze zetor, jakby do jakiegoś grubera czy, czy, czy do, do czegoś takiego, można upuścić to ciśnienie, czy dorzucić balastu obciążenia. No, a tam, to ja nie mam też takich potężnych maszyn póki co nie agregat też jest lekki, no mówię, to jest wszystko kwestia jak to się poukłada, no ale generalnie e, jeżeli chodzi o te opryskiwacze, no to Dubex e, jakiś tam jest pomysł, tak, na te, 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 te sprzęty mnie jakby interesowały, tak, to Dubex jakieś tam 3, 3,5 tysiąca litrów to by było takie optimum, bo chyba czwórki to by były za potężne, ja tam nie patrzę na to, że to jest duże, bo po prostu weźmiesz, opierdzielisz 20 hektarów i to nie jest problem można się zajmować tam tematami na kurniku, czy, czy remontami czy, czy kurcze nie wiem. film w domu obejrzeć tak? bo to nie są takie drogie jakby drogie rzeczy. Czyli tak dubek, steknoma, karuelle i to co mi się najbardziej podoba, czyli inuma by była tylko że jest droższa. Troszeczkę mi się w inumie nie podoba przekazanie napędu tym paskiem i ona jakoś tak dziwnie głośno, E, chodzi jak oglądałem filmy, tak jakoś kurczę głośno to chodzi. Natomiast za grupą Karuelle by przemawiało to, że zawsze mogę sobie przepiąć yy, ten opryskiwacz, naleć mniej e, cieczy do farntraka i pojechać tym e, nawet jeżeli tutaj ta 600 zostanie i pojechać w buraki cukrowe, tak, na 460. Był pomysł na to, żeby zmienić opony na wąskie, ale to jest takie przewalanie, potem tużniwa, tutaj już jakiś oprysk, tu masz uprawki. Więc czy to by była tam 520, czy 540 z tyłu opona, czy już nawet ta 600, też już nie ma chyba dużo co na to patrzeć. No natomiast tutaj jest pytanie do was, jakie właśnie też zdanie wasze na temat tych opryskiwaczy. No ja, jeżeli chodzi o tą grupę karuelle, no to ja znam te sprzęty, jestem z tego zadowolony, ale no też ciąnik jest kupiony po to, żeby pracował, żeby się amortyzował, żeby po prostu go używać. No i dodatkowy temat, że są jakieś tam filtry węglowe, tak, także. No, żeby też w tym komforcie i żeby też ta filtracja jakaś była, bo w farm mam szybę uchyloną, także insektycydy nieraz zalatują, śmierdzi w tej kabinie. Ja bardzo często też w masce pryskam. Tutaj jednak ten filtr węglowy jest, masz ten obieg w kabinie w środku, zamknięty jesteś. W, tak jak klimatyzację włączysz, tutaj jest ten jeden filtr i dwa filtry dachowe i przy AC to wszystko krąży. No natomiast tak, nawozy staniały. Następny rok się nie zapowiada na pewno dobrze. To ja już tu mówię, nie będę tutaj jakoś się rozwodził, bo to by było trzeba za każdym razem rzucać w Excela, w kalkulator i podliczać, ale, ale nie wygląda to dobrze i ciekawe, no, no to wyjdzie w praniu, ale, ale no nie wygląda tam jakoś ko ko kokosowo to, nie? No i tak, ludzie wszyscy. Wszyscy, no nie wszyscy, ale ja też patrząc na to, jak byli, byłem, jestem teraz na wacie. No to wiadomo, że każdy gdzieś tych kosztów szukał. Eee, no, i, no i dużo tych maszyn było. I te ceny są wysokie. One są może i nawet trochę powindowane, bo to są stare maszyny, nieraz wyceniane na. No wysoko, wysoko. No, i tak, zawsze było to robione. Delikatnie, spokojnie, bez żadnego jakiegoś tam, eee, że tak powiem, przeginania finansowego wyjątkiem tutaj były ziemie, no ziemie to były zawsze przeginę, przeginki finansowe i zawsze za te ziemię się płaciło dużo, czy dużo nawet za dużo no ale z ziemią jest tak, że no raz jest a za chwilę jej nie ma i, i, i tyle, no i to potem oczywiście yy, źle wpływało czy tam no, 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 no bo te kredyty goniły i gonią też, ale, no, ale tak to wygląda, jeżeli chodzi o zabawki o maszyny, takie rzeczy zawsze to było delikatnie robione to, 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 tak samo przykładem tu był Zetor, czy tak samo ten New Holland, że, że 15 czy 16 lat można było Może i sobie pozwolić na to wcześniej, ale nie, nie było tego robionego No i chyba z tym opryskiwaczem tak samo, że w tym roku go odpuszczę Chyba, że naprawdę coś fajnego by się trafiło w niedużych pieniądzach, nie? Ale generalnie plan na opryskiwacz jest i będę, będę się starał to robić No chyba, że, na, że znowu coś wyjdzie, nie? Jakiegoś tam finan, finansowo ciekawego, czy, czy Gdzie będę przymuszony, bo Czasami wychodzą też takie tematy, o teraz remont samochodu mi wyszedł, kurde, ponad 3000. No ale laguna zaczęła leciutko brać olej. Mówię, kurczę, coś jest nie tak, nie to nie jest możliwe, żeby nagle robię samochodem, ja mam 100 tysięcy nim zrobiłem, bo robię 100 km samochodem dziennie. Robimy z żoną w ten sposób, tak? Stówkę dziennie, no i było dobrze, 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 dobrze. Nagle, kurczę, olej zaczął znikać, nie? Tak zwierz w moment, nie, że to 15 tysięcy na przykład tam było zrobione i, i nagle kurczę kontrolka, nie? a wcześniej do nie wiem, 10 tysięcy nic. No i się okazało, że turbo zaczęło, patrzę tłumiki obkopcone zacząłem ten. No i zjeść ta turbina. Turbina była przejrzana, gdzieś nie było szczelnie, nie puściło, no i to też właśnie tak e, lepiej chyba moim zdaniem, właśnie delikatnie. No i, i tyle. nie To pytanie też do was e, odnośnie tych opryskiwaczy. No i chciałbym na 27 metrów przejść, tylko że ja mam takie małe pola, bo właśnie hektar 30, hektar, hektar ten, no i te 21 metrów z drugiej strony też mi pasuje i tak też się waham, nie? Czy może nie zostawić tego do tego farmtraka na razie? Nie jest też zły ten opryskiwacz, no i tak na razie na spokojnie. A 27 metrów nie wiem, czy nie będzie przegięciem po prostu pałki na, na tak małe działki. O, nie będzie przegięciem pałki na takie małe działki, no, ale... No do New Holanda, kurczę jako duży ciągnik, no myślę, że te 20, 27 by było lepszym rozwiązaniem, no bo no to jest ciężki ciągnik i też i, i paliwa będzie palił, nie? Jak w takich tam lekkich... Te... No, także kończymy tego vloga, jadę by kolejną tam przyczepę wysypać. Mamy czwartą teraz. Pogoda piękna i tyle. Trzymajcie się.